Muszą przebywać w bezwzględnej ciszy. Uczeń, który nie usłyszy, co mówi nauczycielka, dostaje jedynkę. Uszkodzenie czegokolwiek w sali uczeń musi naprawić na swój koszt i otrzymuje ocenę niedostateczną. Nieporządek na ławce ma wpływ na ocenę. Uczniowie mają zająć miejsca raz im wskazane i mogą je zmienić tylko kiedy nauczycielka wyda takie polecenie. Do poleceń pani Twardowskiej trzeba stosować się natychmiast. Ma się to odbywać w ciszy, a uczeń musi skoncentrować się na prawidłowym i szybkim wykonaniu tych poleceń. Żeby uczeń nie zapomniał o regulaminie, ma obowiązek wydrukować go z internetu, wkleić na drugą stronę zeszytu, zaś na pierwszej napisać, że nauczycielem jest profesor Twardowska. Czy wszystko jest zrozumiałe? Maria Kowalik, aktorka z Warszawy, dziękuję bardzo.